Metin dwa, wideo recenzja. No, to jest taka gra, Metin dwa. No, y, tutaj, tutaj jest menu i y, tutaj widzimy naszą postać. No, ja mam takiego i tam jeszcze jaką, o, tutaj, ale no. I tu jest ten, na, na, nazwa, tutaj y, po, poziom i y, y, czas gry min, jakie graliśmy y, y, tutaj gra. Tutaj mamy y, y, P Z, to jest to. I no, to tutaj widzicie, no, to jest tak. I tutaj klikamy start i jest gra. Ja wam pokażę. Taka, no, faj, fajna nawet ta gra, taka podobna. Taka, no, tu się ładuje, o, szybko mi się załadowało. Na komunie nowy komputer dostałem. O, taka gra, no, na, to nawet fajne jest, no. Taka podobna do San Andreas G T A. Taka. O, tutaj ktoś sobie biega. To ja wam, bo ja tu już trochę grałem w nią i no i mi się podoba nawet, no, fajna taka. O, tutaj mamy y, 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 ekwipunek, tu jest, o, tutaj jakiś, o, tu. Tutaj mamy tak dużo takich. Tutaj ja nie wiem, co to jest. Tutaj zbieram. To tak. W tej grze w ogóle chodzi o to, żeby zabijać. Musimy zabijać. I, i no. I możemy też poje-, ale ja jeszcze wam... A dobrze. To ja pójdę tam. Tutaj wam pokażę, bo tutaj takie fajne mam rzeczy. Taka fajne to jest takie. Tutaj wam zaraz pokażę. Tutaj takie mamy widoki, no jak... No, z prawdziwością <laughs> można to pomylić. No. Tutaj ja wam pokażę, o tak.